Dzień dobry Państwu, nazywam się Julia Bojczuk i zapraszam Was na kolejny odcinek kulinarnej przygody z Warsztatem Zdrowia. A w dzisiejszym odcinku Iga Szulc podpowie Wam, co zabrać do lunchboxa, aby było zdrowo i sycąco, ale przede wszystkim prosto. Ponadto też podpowie, jak dbać o swoją odporność, gdy pogoda za oknem nie przypomina już 30-stopniowego upału. Ze mną już Iga Szulc. Witam Cię, Iga, ponownie w naszym programie. Tak jak powiedziałam na wstępie, dzisiaj będziemy rozmawiać o zdrowych lunchboxach. Także co dzisiaj dla nas przygotujesz?
Dokładnie. Dzisiaj właśnie będzie główny temat lunchbox, no bo generalnie wiadomo, zaczął się wrzesień, dzieci poszły do szkoły, my gdzieś tam do pracy też musimy bardziej te wartościowe posiłki zabierać, no bo po prostu jest już zimno. W lato wiadomo, troszkę łatwiej nam skomponować szybki posiłek, nawet skoczymy gdzieś do sklepu obok, kupimy borówki, kupimy jogurt i już tak naprawdę jesteśmy syci.
Tak.
No a jednak tutaj jak przychodzi właśnie wrzesień, no to gdzieś tam ten apetyt nam rośnie. No i co zrobić, żeby po prostu nie przytyć, ale też oczywiście jakby stosować tutaj zasady zdrowego żywienia, no i komponować te posiłki tak, aby były po prostu zdrowe, no i szybkie, no bo po lecie jesteśmy troszkę rozleniwieni, jeśli chodzi o przygotowanie posiłku, bo właśnie w lato to zawsze wszystko szybciutko. No a teraz Wam pokażę, jak to zrobić, żeby właśnie taki lunchbox sobie przygotować, no i był właśnie zdrowy i szybki.
Patrząc też na tą naszą aurę, która, bądźmy szczerzy, bardzo szybko się zmieniła, powiedz mi, czy możemy na przykład z wyprzedzeniem zrobić takie zakupy? No bo wiemy, tak jak zresztą sama powiedziałaś, w tygodniu jest ciężko czasem na przykład wybrać się do sklepu, no ale powiedzmy tak w poniedziałek, że można było sobie zaplanować tą naszą listę zakupów. Czy te produkty, z których dzisiaj zrobisz, one przetrzymają się na przykład do piątku albo do takiego czwartku, żeby były cały czas świeże?
Jak najbardziej. No tutaj jakby dzisiaj będziemy wykorzystywać, to może od razu właśnie powiem, co dzisiaj będziemy wykorzystywać.
Mhm.
Będziemy wykorzystywać jajka, no to wiadomo, każdy jajka w lodówce ma, a przynajmniej powinien mieć. Do tego będzie ser mozzarella, który też trzymamy w opakowaniu. Do tego dobrej jakości szynka z indyka. Warzywa, do tego też właśnie pokażę Wam, jak jeszcze wpleść troszkę owoców do takiego lunchboxa. Także są to składniki, które no generalnie możemy jak najbardziej sobie nabyć w sklepie, ale tak jak możecie zwrócić uwagę, to są w sumie te rzeczy, które osoby, które się zdrowo odżywiają, zazwyczaj mają w lodówce.
Ja od razu zapytam o marchewki, ponieważ wstawiłaś je do wody. Czy to znaczy, że one będą dłużej świeże? Chrupiące?
Dokładnie, dokładnie tak. Jeśli wsadzimy sobie właśnie marchewki do wody, będą dłużej świeże, chrupiące, można je przechowywać w lodówce. Także to jest taki mały tip, który też sprawi, że generalnie będziemy mieli na nie większą ochotę, bo będą wyglądały lepiej i bardziej apetycznie.
Mhm.
No i też kolejna kwestia, którą tutaj już przy okazji powiem, to na przykład też słuchajcie, jeśli na przykład macie dzieci albo po prostu sami macie problem z jedzeniem warzyw, coś co ostatnio zastosowałam też u moich klientów, to było to, że właśnie wszystkie warzywa, które oczywiście jesteśmy w stanie pokroić, jakby też będą miały tą świeżość, kroimy tuż po zakupie właśnie w różne paseczki, albo właśnie kupujemy takie małe marchewki, trzymamy sobie w wodzie albo w w pudełku i wtedy po prostu też o wiele łatwiej jest sięgnąć na zasadzie nie sięgam po chipsy do serialu, tylko idę do lodówki i biorę sobie na przykład, dokładnie, jest to gotowa przekąska.
Gotowa przekąska. To od razu jeszcze zapytam, kwestia pudełka. Plastik czy szkło, czy ma znaczenie, nie ma znaczenia, bo wiem, że bardzo często ten temat jest właśnie poruszany.
Najlepiej szkło, no ale nie jest to zawsze wygodne. No i przede wszystkim tak jak na przykład dzieci zabierają luncha do szkoły, no to gdzieś tam wiadomo, mamy opcję, że się po prostu zbija. Tutaj jeśli chodzi o plastik, no to faktycznie gdzieś tam ta substancja słynna bifenol A, no to była gdzieś tam tutaj głośna o tym, że tak powiem, afera, ale też jest dużo plastików, które są jakby takie eko i są pozbawione różnych substancji, także też możemy takie kupować. Zwykle właśnie są to takie produkty dla noworodków, że na przykład są butelki właśnie pozbawione różnych rakotwórczych substancji, więc teraz jakby też jest mocno na to nacisk i naprawdę mamy do tego super dostęp.
Czy one są jakoś zaznaczone? Czy jakiegoś konkretnego obrazka możemy szukać właśnie na opakowaniu takiego produktu?
Dokładnie, zawsze na pewno jest to zaznaczone, no bo jednak jest to duma producenta, że właśnie teraz też szczególnie w tych czasach, gdzie jakby szukamy tych wszystkich ekologicznych zamienników, duża jest świadomość, dużo się mówi dzięki też jakby różnym programom, czy właśnie social mediom i tak dalej, więc na pewno jakby zawsze jest to na butelce zaznaczone, wypisane, czego nie ma, co jest, więc jakby jak najbardziej.
Mhm. Czyli warto na to zwracać uwagę, tak samo jak w poszukiwaniu odpowiednich produktów.
Jak najbardziej, dokładnie.
Iga, zatem od czego zaczynamy?
No dobra, no więc jakby generalnie może w ogóle zdradzę, co w tym lunchboxie dzisiaj będzie, oprócz składników.
Mhm.
Zrobimy, słuchajcie, zdrowego wrapa, ale to będzie naprawdę turbo zdrowy wrap, ponieważ nawet nie użyjemy sobie gotowych tortilli. Oczywiście, jeśli nie macie naprawdę czasu i gdzieś tam też to Wam uratuje, że tak powiem, życie i czas, to jak najbardziej możemy kupić takie pełnoziarniste tortille. Ale my dzisiaj zrobimy sobie taki wrap, można powiedzieć, że będzie to taki jakby wrap w omlecie, czyli generalnie zrobimy sobie taki naleśnik z samych jajek, z soli, z przypraw i w to zawiniemy po prostu sobie nasze składniki, także będzie dużo źródła białka, dużo warzyw, dużo owoców, no i też powiem parę takich tipów właśnie dla, jeśli chodzi o żywienie naszych dzieci.
To ja proponuję zrobić jednak jednego wrapa z tortilli, aby pokazać tą szybkość tego, o czym zawsze mówimy. I drugą właśnie, to co dla mnie jest bardzo ciekawe, wrap z jajka. No, muszę przyznać, że chyba pierwszy raz coś takiego słyszałam. Dużo białka?
A widzisz, no tutaj dużo białka, no bo generalnie i jajko będzie i dobrej jakości właśnie szynka z indyka i mozzarella, także jak najbardziej dużo białka, będzie sycąco i na pewno zdrowo.
Mhm. Będzie się działo.
Zacznijmy sobie od naszego omleto wrapa, jeśli mogę tak to nazwać, no bo on też będzie musiał troszkę przystygnąć, żebyśmy mogli sobie później wyłożyć resztę składników. No i tutaj generalnie nie ma nic prostszego, jest to po prostu klasyczny omlet. To w ogóle też jest ciekawa, słuchajcie, kwestia, że dla każdego omlet to znaczy co innego.
Co dla Ciebie to on znaczy?
Na przykład mój tata zawsze jak byłam mała, no to robił nam omlety typowo słodkie. Milion mąki, proszku do pieczenia, cukru, cukru waniliowego, do tego oczywiście dżem, one były takie grube omlety.
Mhm.
I kiedyś właśnie pamiętam, jak zrobiłam właśnie taki omlet i gdzieś tam ktoś mówił, no przecież to jest duży po prostu pancake. I wiecie, i każdy gdzieś tam ten omlet kojarzy inaczej. No my sobie dzisiaj zrobimy taki naprawdę klasyczny, czyli same jajka, damy troszkę mąki orkiszowej, ale jeśli na przykład macie, jakby wykluczacie w ogóle mąkę ze swojego jadłospisu, to moim zdaniem z takiego samego jajka też wyjdzie, tylko trzeba zrobić po prostu cieniutki ten wrap. Także sobie po prostu tutaj mieszamy wszystko szpatułką, no i dodajemy mieszankę przypraw. I tutaj mamy słodką paprykę, oregano, sól i pieprz. Także też tak naprawdę takie składniki, które zawsze mamy w domu. Teraz chwilkę odczekamy, aby nasz omletowy wrap nam ostygł. No i tak jak Julia powiedziałaś, teraz zrobimy sobie drugą wersję dla osób, które na przykład mają gotowe wrapy, albo na przykład otworzyły jakieś opakowanie jakiś czas temu i też chcą sobie wykorzystać. Także jak najbardziej takie wrapy, dokładnie, dla tych bardziej leniwych, albo jeśli ktoś na przykład nie może jeść jajek, tak?
Dla tych leniwych.
Więc jakby to też jest super opcja. Oczywiście wybierajmy, słuchajcie, raczej wrapy pełnoziarniste, no bo przy okazji też mamy po prostu niższy indeks glikemiczny i po prostu więcej błonnika, także polecam.
Właśnie wspomniałaś o tym indeksie. Od czego to zależy i dlaczego to tak ważne, aby wybierać właśnie te pełnoziarniste?
No, generalnie chodzi tutaj o naszą całą gospodarkę cukrową. My tutaj właściwie co odcinek, jeśli ktoś nas regularnie ogląda, to co odcinek właśnie mówimy o tym indeksie glikemicznym, który jest tak ważny, który kiedyś był takim trochę tematem nierozumianym, a teraz mam wrażenie, że naprawdę mnóstwo osób o tym wie. Generalnie im niższy indeks glikemiczny, czyli dodanie do posiłku białka, tłuszczu, nie jedzenie właśnie cukru, jakby wszystko nam to obniża. Warzywa, owoce mają naprawdę niski indeks glikemiczny. No i tak samo właśnie tutaj, jeśli chodzi o tortillę pełnoziarnistą. Tutaj też była użyta mąka jakaś żytnia, generalnie mieszanki mąk plus nasiona, które są też tłuszczem, także też ten indeks nam obniżają. Przejdziemy sobie do robienia pierwszego wrapa. Tak naprawdę będzie to bardzo proste, ale po prostu jakby cały klucz tutaj jest po prostu tkwi w składnikach. Dobra.
Czy będziemy na początku jakoś smarować tym? Od czego zaczniemy?
Dokładnie, na początku będziemy sobie smarować tego wrapa serkiem. Tutaj możemy sobie wybrać jakiś po prostu serek naturalny, albo śmietankowy, albo takie też są fajne jogurtowe. Też oczywiście patrzymy na skład, aby ten skład był czysty. Oczywiście kolejna kwestia, możemy sobie posmarować na przykład humusem. To też bardzo szybka opcja. Teraz też jest naprawdę mnóstwo takich humusów gotowych do kupienia, które mają świetne składy, bo pamiętam, że jak te humusy gotowe wchodziły na rynek, no to niekoniecznie te składy były, wiadomo, najlepsze.
Ale w naszym programie też nam pokazałaś, jak zrobić taki humus, więc Państwa bardzo serdecznie zapraszamy do tego, aby wrócić do jednych z pierwszych odcinków i zobaczyć, jak taki humus wykonać własnoręcznie w domu, bo to zajmie Wam dokładnie 10 minut.
Dokładnie. Dokładnie, plus powiem, że wśród moich znajomych humus to jest po prostu numer jeden. Zawsze jak gdzieś tam idziemy na jakąś kolację, zawsze jest Iga, przynieś humus. Także <laughs> jest to naprawdę proste. Ja wtedy się cieszę, bo nie muszę też właśnie dużo czasu spędzać w kuchni, a tak naprawdę każdy jest zadowolony.
Teraz też mamy nasze awokado, czyli źródło naprawdę genialnych kwasów tłuszczowych, więc jakby też pamiętajcie, żeby sobie takie rzeczy do pożywienia wplatać. I tutaj też jakby kolejna kwestia jest taka, że właśnie jak tak jak mówiliśmy o indeksie glikemicznym, to właśnie takie awokado też nam taki indeks zmniejszy, no bo jednak jest to po prostu tłuszcz. Dobra. Takie awokado możecie też sobie przyprawić solą, pieprzem i też albo cytrynką, dokładnie.
Cytryną.
Ono też wtedy nie zczarnieje, tylko sobie przymyję ręce.
Iga, też bardzo często się mówi, że w tym okresie jesienno-zimowym, no to jednak tutaj trzeba bardziej zadbać o naszą odporność. I ja sobie na dzisiaj przygotowałam, ze względu na to, że jesteś dietetykiem, więc tam na pewno też odpowiesz na pytanie, jakie minerały powinniśmy gdzieś tam wplatać właśnie w to nasze odżywianie. I wyszczególniłam, słuchajcie, 5 najbardziej i najczęściej powtarzających się właśnie tych mikroskładników w naszej diecie. I uwaga, pierwszy z nich, który gdzieś tam się pojawiał, to jest cynk. Gdzie znajdziemy i czy faktycznie warto go wplatać w konkretnym odniesieniu oczywiście do naszego organizmu, żeby je tutaj podbudować, tą naszą odporność.
No to już mówię, jak najbardziej jeśli chodzi o cynk, jest bardzo ważny w kontekście odporności i co ciekawe, nawet tak jak były no, gdzieś tam te cięższe czasy, że tak powiem, COVID-u, to też bardzo mocno właśnie mówiło się o suplementacji właśnie cynku, także no, ma to ogromne znaczenie. Cynk znajdziemy właśnie nawet w naszej mozzarelli, którą dzisiaj będziemy używać. No generalnie też wątróbka, jajka, no jakby kasza gryczana, to są sery żółte. Jakby generalnie to są takie składniki, które jeśli po prostu odżywiamy się zdrowo i jemy te podstawy, no to tak czy siak, słuchajcie, dietą uzupełnimy te witaminy.
Witamina A.
Witamina A, no to też naprawdę, no tak naprawdę, o, nasze marcheweczki, beta-karoten, witamina A też świetnie wpływa na stan naszej skóry, także osoby, jakby, które mają problemy właśnie z trądzikiem, jakieś atopowe zapalenie skóry.
A w kontekście właśnie tej naszej odporności? Jak najbardziej też.
Jak najbardziej, witaminka A też.
To od razu zapytam. Marchewki bardzo często też wybieramy, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, na przykład sok z marchewki. Też nam gdzieś tam uzupełni to zapotrzebowanie na witaminę A, czy tylko to świeże?
Jak najbardziej. Nie, jak najbardziej. Jakby też oczywiście sok z marchewki jest w porządku, najlepiej są takie jednodniowe. One zwykle nie mają w dodatku już żadnego cukru, no bo marchewka sama w sobie jest już słodka.
To kolejne, kwasy omega-3.
No to jest coś, co ja kocham, uwielbiam i jakby zawsze wszystkim o tym mówię. Taka moja podstawowa zasada, kwasy omega-3, witamina D3, która jest naprawdę na maksa ważna w kontekście odporności. To są takie dwie rzeczy, które naprawdę trzeba po prostu brać i to powinien brać każdy. No kwasy omega-3 wiadomo, ryby, owoce morza, gdzieś tam skorupiaki, no to są świetne, świetne źródła właśnie kwasów tłuszczowych omega-3. No i tutaj mogłabym po prostu o tym mówić godzinami, także musisz mi na pewno w którymś momencie przerwać, ale w kontekście i skóry, nawodnienia skóry, nawet słuchajcie, w kontekście poparzeń słonecznych, jeśli wystawiamy się na słońce w lato, szczególnie właśnie w lato, też stosować omega-3.
To kolejny punkt, czwarty, to były probiotyki.
No też temat rzeka, ale jak najbardziej, no nawet są oddzielne Całe jakby ogromne i jakby duże książki, opracowania w kontekście właśnie mikrobioty, stanu jelit, a tak zwane jelita, nasz drugi mózg, tak?
Mhm.
W kontekście depresji a jelit, w kontekście odporności a jelit, w kontekście skóry a jelit. Jest tego naprawdę mnóstwo. Powiem Wam, że nawet ja tak z takich moich osobistych doświadczeń, jeśli chodzi właśnie o naukę, jeśli o cały mikrobiom, to mój osobisty promotor powiedział: Iga, w magisterce już jakby w ogóle ten temat wykluczamy, bo ja robiłam właśnie odnośnie diety a skóry, bo jest to po prostu taki temat rzeka, że to jest jakby temat w ogóle na oddzielną magisterkę. Także
Czyli warto uzupełniać gdzieś tam tą florę naszą bakteryjną.
dokładnie.
Gdzie znajdziemy?
Tutaj, no i to też temat kontrowersyjny, bo generalnie tak, no oczywiście probiotyki, czyli mamy kiszone rzeczy, kapusta kiszona, ogórki, jogurty, kefiry fermentowane i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no tutaj no też nie jesteśmy, oczywiście to jest super jako dodatek, ale to nie zastąpi nam probiotyku, bo tak jakby też były różne badania, które pokazywały, że ile kapusty kiszonej byśmy musieli zjeść, żeby dostarczyć ileś tam miliardów różnych potrzebnych bakterii, tak?
Mhm.
Tutaj też jest fajne, żeby jednak pójść do właśnie dietetyka, do lekarza, żeby ten probiotyk nam dobrał, no bo często też niestety, ale jest tak, że jakby dobierzemy sobie zły probiotyk, albo będziemy brać jego zbyt mało, zbyt dużo, zbyt mało, no jakby w nieodpowiednich dawkach i tak dalej, no to wręcz możemy sobie narobić krzywdy.
I piąty podpunkt, kochani, to chyba była najczęściej pojawiająca się witamina, czyli witamina C. Gdzie znajdziemy i jakich dawkach powinniśmy ją przyjmować?
Mhm. No tak naprawdę, tak jak mówię, no tutaj pół papryki i tak naprawdę już mamy zapotrzebowanie na witaminkę C. Jeśli chodzi o jakąś tam obniżoną odporność, no to musimy sobie tą witaminę C zwiększyć. To jest oczywiście też jakby zależne od masy ciała i tak dalej, ale no generalnie jej nie przydawkujemy, tak?
Mhm.
Więc jakby to też jakby nie ma się czym martwić. Czasami, jak już naprawdę jakieś skrajne są przypadki, no to gdzieś tam może być po prostu problem jakby z poziomu układu pokarmowego, trawiennego. Natomiast generalnie, no tak jak najbardziej, jeśli chodzi o warzywa, owoce, witamina C jest tutaj wszechobecna. Różne właśnie świeżo wyciskane soki i tak dalej, to tak naprawdę sobie uzupełniamy tą witaminkę C. No chyba że ktoś nie je warzyw, owoców, antyoksydantów, no to tą witaminę C jak najbardziej powinniśmy sobie uzupełniać.
Ale przede wszystkim codzienna rutyna i codzienne zapotrzebowanie i także patrzenie na to, co jemy, na przykład śniadania zdrowe.
Dokładnie.
Wracamy do naszych wrapów.
Tak. No dobra, i słuchajcie, mamy teraz też dobrej jakości szynkę z indyka. Tutaj też oczywiście patrzymy na składy. No i dodajemy sobie ulubione warzywka. U nas będzie to właśnie czerwona papryka, zielony ogórek.
Ja od razu Iga zapytam, bo wszystkie nasze produkty dajesz tylko na jedną stronę.
Tak, będziemy po prostu zawijać w ten sposób.
Mhm.
Oczywiście możemy zawinąć w różny sposób. Możemy zrobić trójkąt, możemy zrobić sobie dwie rolatki.
Ja dlatego pytam, ze względu na to, że mam wrażenie, że bardzo często my po prostu nie wiemy, jak mamy wykładać na tą tortillę, żeby nam się gdzieś tam to po prostu nie wysypało w momencie składania, więc układamy wszystko na jedną część.
No tak. Dokładnie. I później będziemy sobie zawijać.
Mhm.
Za chwilkę, jak będziemy jeszcze składać tego drugiego omleta, to powiem Wam troszkę właśnie o mozzarelli. Pierwszą wersję dla Julki <laughs> mamy zrobioną, dokładnie, tą szybką.
<laughs> Tą szybką.
No i teraz bierzemy się za naszego wrapa.
Białkowego, możemy tak to nazwać. No i tak, no tutaj jakby wiadomo, nie będę się, że tak powiem, powtarzać, już troszkę szybciej to wszystko zrobimy, bo jakby składniki będą podobne. Dajemy właśnie naszą mozzarellę, która właśnie jest też taka właśnie, tak jak mówiłam, niedoceniona, a tak naprawdę mozzarella, na przykład też ta light zawiera nawet więcej tryptofanu, czyli to jest taki aminokwas, który super napływa na układ nerwowy, no szczególnie właśnie u dzieci to jest bardzo ważne, żeby ten układ nerwowy nam się dobrze rozwinął. Także jak najbardziej mozzarellę, słuchajcie, jedzmy. Właśnie jeśli kupicie sobie taką mozzarellę light, to jak najbardziej też w kontekście kalorycznym nie będzie to kaloryczne danie. No a tutaj jakby i tak, i tak mamy dodatkowe źródło tłuszczu, więc tutaj ten produkt light akceptuję, także <laughs> tylko trzeba sobie właśnie dodać jakieś dodatkowe źródło tłuszczu. Czyli mamy właśnie nasze awokado.
A na przykład zamiast awokado, tak żeby dać naszym widzom jakąś alternatywę, co byśmy mogli tutaj wrzucić?
No bo tutaj głównie jakby jest ten tłuszcz, tak? Także możemy właśnie albo dać więcej serka, albo na przykład właśnie hummus, albo coś słodkiego, jeśli dziecko lubi, chociaż dzieci tak, nie wiem, czy do końca słone, słodkie lubią połączenia, ale na przykład mango też sobie by się super sprawdziło. Ale samo mango zwykle dzieciaki lubią.
Czyli można kombinować do woli w zależności od gdzieś tam preferencji smakowych.
Dokładnie. Damy właśnie też troszkę jeszcze słonecznika do pochrupania.
Ale żeby Państwo dzisiaj nie zostali bez dodatkowych inspiracji, Iga specjalnie dla Was przygotowuje właśnie taki przykładowy lunchbox. Iga, co tak mniej więcej z tego, co tu widzę, jeszcze byś tak dorzuciła tego lunchboxa?
Dobra, i słuchajcie, tutaj nasz omlet jest gotowy. Tym razem pokroiłam go na trzy części, właśnie w kontekście na przykład takiego dzielenia się. I też to, co jest ważne, pamiętajcie, że jemy oczami, a szczególnie dzieci. Także dajmy też sobie tutaj coś zielonego, żeby to wyglądało wszystko pięknie i apetycznie. No i kładziemy sobie nasze wrapy. No i tak jak mówię, zobacz, tutaj tak naprawdę nie ma też za dużo węglowodanów, także też możemy sobie uzupełnić na przykład owoce, tak, dodatkowo, no bo jednak dziecko, szczególnie w szkole, do tych węglowodanów potrzebuje, także jak najbardziej jest to też bardzo, bardzo ważne.
Zawsze to umili dzień.
Dokładnie. I tak, kolejny tip. Dajmy troszkę jeszcze dodatkowych warzyw, a może dziecko sobie jeszcze pochrupie albo właśnie z kimś się podzieli, a jeśli nie, to tak naprawdę przyniesie to z powrotem do domu, możemy zrobić jakąś sałatkę.
Czyli to ta witamina C, o której mówiłaś.
Dokładnie.
Ogórek co nam da? Dużo, dużo wody ma?
No też generalnie mnóstwo witamin, tak jak wszystkie warzywa, ale też właśnie jest bardzo sycący. No i przede wszystkim też bardzo, on tak naprawdę do każdego dania gdzieś tam pasuje, tak? Ogórek.
I ja też mam wrażenie, przepraszam, że Ci przerwę, ale że dzieci bardzo często zapominają właśnie o przyjmowaniu płynów, czyli wody, więc tutaj chyba to się super też sprawdzi.
Dokładnie. Dokładnie, to też jest właśnie cenna uwaga. No dobra, no i słuchajcie, kolejną kwestią jest co? Jeszcze damy troszkę pomidorków i to też właśnie kolejny tip, dajmy takie pomidorki po prostu koktajlowe, które też są bardzo łatwe do zjedzenia, do pochrupania, nawet podczas właśnie, nawet jak nie jest to jakby główny posiłek, tylko po prostu Taka przekąska. No i tutaj mamy jeszcze dwie jakby pozostałe przegródki, więc dajmy trochę owoców.
Przegródki.
Tutaj akurat ja kupiłam winogrona, które są też bezpestkowe. Zdrowe żelki. To są żelki ze 100% z owoców, tutaj właśnie z truskawki, jest też żelatyna, także też fajnie na stawy na przykład. Także takie żelki możemy dziecku dać do pojedzenia. No i słuchajcie, też są takie różne batoniki, ciasteczka jaglane, daktylowe. Tutaj kupiłam akurat takie ciastko jaglano-daktylowe, do tego też są właśnie pestki, do tego są nasiona chia. Możemy sobie to przekroić na pół albo na 4 części. No i dać tutaj w formie deseru właśnie ciasteczko plus żelki dla dziecka.
Zdrowo, smacznie, kolorowo, czyli to, co mówiłam na samym początku. W dzisiejszym odcinku Iga przedstawiła nam, jak w łatwy i szybki sposób zrobić domowego lunchboxa i przy tym naprawdę się najeść.
Dokładnie tak. Słuchajcie, też dużo porozmawiałyśmy o żywieniu dzieci, także ja tylko chciałam na koniec taką puentę powiedzieć, że pamiętajmy, żeby te dzieci po prostu odżywiać naprawdę dobrze. Prawie 30% dzieci w Polsce ma otyłość, co naprawdę nie jest dobrym faktem, także jak najbardziej starajmy się szukać rozwiązań. Nawet jak się mamy niejadka, czy jakieś problemy właśnie z dzieckiem, to po prostu szukać tych rozwiązań. Ja tutaj naprawdę dałam dzisiaj, myślę, że dużo tipów. Także polecam właśnie do próbowania takich rad ode mnie, no i oczywiście do odtwarzania przepisu.
My się z Państwem żegnamy i do zobaczenia już niedługo w kolejnym Warsztacie Zdrowia.